Witaj serdecznie. Z tego filmu dowiesz się, jakie prospekty na ten tydzień, czyli co możesz zacząć tradować, gdzie może się to opłacić. Porównamy kilka instrumentów bardzo konkretnie, pokażę Tobie, czym się różni spekulacja od inwestycji i jak połączyć te dwie rzeczy. W internecie czy ogólnie w książkach powstaje jakaś debata czy kłótnia, fundamentalna analiza czy techniczna, gdzie jedno wynika z drugiego, tak? Ten ruch, z którym mamy do czynienia, to jest, słuchaj, wczesny ruch. Dlaczego ja pokazuję tak wczesny ruch na platformie, mimo tego, że ja nie wiem, czy to zaraz nie będzie wynosiło 0 czy minus 200, znaczy nie wiem na 100%, ale wiem, że to będzie rosło. Skąd ja wiem? Bo przed chwilą wchodziłem niedużą transakcją w pozycję krótką, która, krótko mówiąc kolokwialnie, wykosiła mnie do góry, czyli szybko musiałem zamknąć ten trade. Stąd wiem, że tutaj nie ma sprzedawców, rynek nie będzie spadał i on może się cofać znowu w dół, może się cofać znowu kawałeczek tutaj na pozycje krótkie, tak? Mogę rozciągnąć ten wykres, to jest, słuchajcie, złoto, w skrócie wykres M30, tak? Zobacz, on się może cofnąć na zero, on może wejść w małą stratę, on może podkosić tutaj te stop lossy, ale on już pokazał, to widać jako tutaj ten cień, on pokazał przed chwilą i to nie trzeba być analitykiem technicznym, tylko ktoś mógł być tutaj na rynku, jak ten rynek spadał, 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 pokazał, że może być spadkowy, bo tutaj swing trading, czyli na pozycje krótkie w dół, ale po chwili szarpnął do góry i pokazał, że jednak ma kupujących, którzy pilnują ten rynek. I to nie jest spekulacja, to jest bardzo prosta analiza, można powiedzieć fundamentalna, czyli ile ludzi chce kupić, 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 ile ludzi chce sprzedać, sprzedać. Jak ci sprzedaj, sprzedaj byli przez chwilę tutaj w tych obszarach, tak? I zostali, kolokwialnie mówiąc, wykoszeni przez podwójną liczbę, jak tutaj było sprzedaj plus, czyli 1,5 powiedzmy sprzedawcy, tak? Tutaj, ale rynek spadał szybko na chwilę, tak? Otworzyłem pozycję krótką, szybko zobaczyłem, że to nie ma sensu. Kiedyś bym się po tej transakcji popłakał, zmienił pampersa i albo otworzył w ogóle zbyt późną transakcję, tą długą, czyli gdzieś tutaj, czyli jak ona będzie odwracała, tak, gdzie już mogę z zyskiem to ją zamknąć, to bym czekał pół godziny za długo, bo wiesz, jak się otrzepiesz po złym tradzie szybko, to fajnie, znaczy masz doświadczenie albo szybko się otrzepujesz. A pierwsze 2-3 lata handlu często tak wyglądają, że właśnie rynek, zanim się otrzepiesz z tego, że dostałeś tutaj po głowie, to rynek rośnie, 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 to wtedy mówisz, na hura, wchodzimy, tak, no bo rynek rośnie, no to rynek rośnie jeszcze 15 sekund i bum, znowu lądujesz na stop lossie, tak. Tutaj nie będziemy mieli do czynienia z tego typu sytuacją, co zobaczysz sam w praktyce. Ale przejdźmy do innych wykresów, bo obiecywałem, że pokażę krótko.
W jaki sposób toczy się dyskusja sprzedaży i kupna na wykresie, jakie mamy szanse przykładowo na euro-dolarze, tak? Czyli przejdźmy tutaj na rynek, może zasłonię ten wykres, żeby Cię nie rozpraszał za bardzo, będziesz tam patrzył na każdy tik tego wykresu, który może da zarobić, a może go zamknę na zero. Ja mam tutaj go pod ręką, tak? Także to jest jeden klik, boom, zamykamy close order i jest zamknięty na zero. Nie będziemy wchodzili w straty, tak? Także to za chwilę. Znowu później możemy otworzyć trade taki albo podobny. Także ja go nie trzymam tutaj na stop lossie, który jest widoczny, bo znowu ktoś może pomyśleć, o, dlaczego masz taki albo inny stop loss, tak? Ja ten stop loss, słuchaj, mogę mieć tutaj, tak? Na chwilę, a mogę mieć tutaj, gdzie jest dla mnie logiczny ilościowo, a mogę go mieć w ogóle na punkcie 0, tak jak ja pilnuję, że tutaj mogę zamknąć na 0 tą pozycję, mimo tego, że mam jakiś stop loss tam ustawiony, ale tym się nie kieruj. Stąd właśnie mówię, dołącz do kursu na żywo profesjonalnego. Tu jest rozmowa kwalifikacyjna, do której możesz dołączyć. Tu czas już jest, time is up, czas minął. Możesz dokonać wciąż płatności online w linku poniżej. Możesz zobaczyć, w jaki sposób tradujemy, dołączyć do pierwszych zajęć, na których powiem już w tym tygodniu, co się dzieje na wykresach i już tutaj pokazuję Tobie w praktyce, tak? Zobacz, euro-dolar. Przejdziemy od wykresu M30, czyli zaczniemy od M30, przejdziemy na H4, D1 za chwilę, tak? Sorry, ktoś dzwoni, wyłączę tego telefon. Zobaczcie, tu jest flaga, czyli zupełnie bardzo podobne zachowanie, tak jak tutaj, które pokazuje, że nie ma za dużo kupujących, bo inaczej ten wykres by wyglądał w ten sposób i zapierniczał mocno do góry, a tego tutaj nie ma, więc on prawdopodobnie zaliczy małą, chciałem powiedzieć zjebkę, no zacznie spadać, tak? Jak widzicie, nie przebieram w słowach, jak mam rozłożony stragan i szybko do rzeczy muszę pokazać, co się dzieje. Szybko do rzeczy, tak? Także ten wykres, nie mówię, że będzie, ale ma prawdopodobieństwo większe spadku. Dlaczego? Po pierwsze, bo tutaj są sygnały tego, to jest pierwszy punkt. Po drugie, przejdźmy na wykres H4, czyli przechodzimy interwał wyżej, tak? Co się dzieje dla większych inwestorów? Zobaczcie, dla większych inwestorów dzieje się to, tak? Mała flaga, spadek, wejście w pattern numer 4. Czyli cień, mamy tego typu cień i zamiast rynek podbijać do góry, czego nauczyłeś się być może w książkach, że po cieniu rynek ma rosnąć, tutaj rynek wchodzi w zakres tego cienia, czyli boom, idzie w dół. To jest pattern numer 4, jeden z powtarzających się układów. Złoto czas zamknąć. Sorry, zatrzymujemy na chwilę tutaj jakąś fantazję odnośnie euro-dolara. To jest krótkoterminowy trade. Ja nie polecam takich trade'ów. O, zapomniałem disclaimer zrobić. Nie polecam takich trade'ów, To znaczy, to nie był typowy trade, od jakiego zaczynamy na kursie mentoringowym, ani też nie zaczynasz ty tradować 5 lotami na złocie, bo ci prędzej urwie 1,5 czy 2 tysiące złotych czy dolarów, niż tak jak tutaj zamknęliśmy trade 1,5 tysiąca mniej więcej na plusie, tak? Także to jest taka różnica, ale pokazuję ci po prostu, co się dzieje czasami w handlu, wiesz, to co się u mnie dzieje na macie treningowej przykładowo, jak ja idę poćwiczyć, posparować, pokopać w piłkę, coś innego, a u profesjonalnych piłkarzy albo tych, którzy walczą w klatkach, MMA, UFC i tak dalej, to oni robią trochę inne rzeczy na innym poziomie, tak? Ja nie muszę robić tego, co oni, na odwrót. A są inwestorzy, którzy w takim małym tradzie przywłaszczają sobie z rynku 20 tysięcy dolarów, 50 tysięcy dolarów w krótkim odcinku czasu, tak? Po prostu dorastamy do tego wolumenu. Tak czy siak, na M30 pokazaliśmy, że wykres tutaj spadał. Były takie flagi, tak? Które pokazują, że nie ma kupujących, a rynek będzie spadał. Na H4 widzimy to samo. Pattern numer 4, powtarzający się pattern. Tego się nauczysz na każdych zajęciach Forex Trader, jakie są powtarzające się układy. I na D1, zobaczmy, co jest na D1. Ja oddalę ten wykres, bo już wiem, co tutaj jest. Tu jest wsparcie opór i zapiernicza wykres, zobaczcie. Teraz tak, jak wykres jest poza wsparciem oporem, pierwszym, czy nawet drugim, to tu jest duże ryzyko. Każdy spekulant ci powie, że o, tutaj wygarniamy na wzrosty, ja bym kupywał i pokazują spekulanci, że kupują, jak cały rynek spada. Ale co by się stało, jakby w tym wypadku kupowali? Zobacz. Czy są tutaj sygnały, że ten rynek wyczerpał się i będzie rósł? Skąd te sygnały bierzemy? Z dynamiki ceny. Bierzemy z dynamiki ceny, tak? Tego się nauczysz wszystkiego na kursie mentoringowym. Z dynamiki ceny bierzemy. Skąd bierzemy? Z niższego interwału czasowego. Czy tu są sygnały, że rynek odwraca albo kończy się, czy może wyjść do góry? Bo tu decydujemy, czy ten rynek pójdzie w dół, czy w górę. Znaczy czasami nie da się zdecydować. 50% czasu, 80% czasu nie da się zdecydować. Ale tak jak tutaj, 20% czasu, rynek jest bardzo wyraźnie, mówi, że ten wykres będzie spadał na te co najmniej 70% w dół. To jest moja prywatna opinia, to nie jest też żadna analiza, która wskazuje na trade, który wykonam, ani który ktokolwiek powinien. To jest prywatna opinia, nic więcej, tak? Ale zobaczycie, na kursie pokazuję, co się powtarza najczęściej, jak to można wykorzystać. Tutaj nie ma żadnych kupujących, więc co się będzie działo z tym wykresem, jak on ma dużo sprzedawców, nie ma tutaj kupujących tutaj i w tym momencie też nie ma kupujących. To co się z nim dzieje? To tak jakbyś rozpędził 220 samochód na autostradzie i powiedział, Wyłączyliśmy ci połowę hamulców. Miałeś z tyłu hamulce, a teraz masz tylko z przodu. No i co się z nim stanie? On się zatrzyma z 200 do zera w przeciągu 3 sekund, czy będzie dalej frunął bezwładnie jeszcze chwilę? Znaczy ten rynek może się odwrócić w dowolnym momencie, ale to nie stanie się na ten moment. Tutaj po chwili zobaczycie, dlaczego zamknąłem ten trade tak szybko, a nie czekałem, aż to będzie 8 czy 10 tysięcy dolarów, tak? Także zobaczycie za chwilę, że tutaj włącza się już, zobaczcie, już kombinują. Swingersi, tak? Swing, czyli jeszcze grubsi spekulanci niż ja. Czyli tutaj na chwilę podbili rynek do góry, on wzrósł jedną, dwie półki, jedną, drugą półkę i stąd znowu zaczęli oddawać, tacy jak ja, zaczęli traderzy oddawać kontrakty, czyli zamknęli, kliknęli zamknij. A kliknęli długą pozycję zamknij, czyli to obstawienie wzrostu zamknij, to co się z rynkiem spada? Oddajesz ją na rynek, więc rynek spada chwilę. Plus jeszcze inni spekulanci się dodają, patrząc, o, Michał i milion innych traderów zamyka transakcję, to my podbijemy jeszcze, żeby spadło w dół. Podbijemy spadki, tak? Wolumenem spadkowym. I na chwilę spada rynek i zaczyna się swing trading, tak? Czego jak ja nie mam pozycji, to lubię, tak? Ale jak ja mam pozycję, no to nie lubię, bo to mi zjada zysk. Więc zobacz, ten swing się powoli kończy i znowu jest dynamika ceny, która mówi o tym, jak rynek będzie rósł i że teraz jest typowo dalej wzrostowy. Czyli teoretycznie, jakby ktoś był bardzo ryzykowny po tym wzroście i po tym wzroście, znowu byśmy otwierali trade tutaj. Czyli nie teraz, tylko 2 sekundy temu, jak mówiłem, żeby otworzyć, tak? I w ten sposób uczę Cię dynamiki ceny i jak analiza techniczna równa się analiza fundamentalna. To tak samo jak jesteś z piękną kobietą na randce. Czy ona się zakocha w tobie fizycznie, czy ona zakocha się w tobie duchowo, czy zakocha się fizycznie i duchowo, i intelektualnie. Efekt tej randki ma być taki sam. Sukces na koniec tej kolacji, tak? O to chodzi tutaj w analizie technicznej i fundamentalnej. A w międzyczasie toczą się w internecie, w książkach dyskusje, czy analiza fundamentalna, czy techniczna. Ja mówię, jeżeli my celujemy w sukces, a nie robisz tego dla przyjemności, tylko dla pieniędzy, chcesz odebrać pieniądze tutaj z tych transakcji, to obojętnie, czy to analiza techniczna, czy fundamentalna, szczerze, dla mnie to w ogóle nie ma różnicy. Mógłby być całkowicie inny sposób albo połączenie tych sposobów, co ja wykorzystuję osobiście, także wykorzystuję jeszcze wolumen, wykorzystuję inne sprawy. Zobacz, że dzieje się dokładnie to, o czym mówiłem, czyli sam wolumen, sorry, sama dynamika ceny pokazała stąd, że tam można było po tej dynamice ceny otwierać transakcje, bo wciąż są kupujący, więc ten rynek będzie rósł. A ja zamknąłem rynek, jak rynek zaczął swingować i było podejrzenie, że rynek może zamknąć mnie na zero z tym trade'em, który już był 15 stów na plus. I tak wygląda każdy dzień, także zaraz znajdę Tobie inną sytuację. No tutaj akurat jest druga banalna sytuacja, gdzie można by otwierać trade. I tak w kółko przez, no chciałem powiedzieć przez 6 godzin, przez godzinę, dwie, póki się nie zmęczysz, bo to jest troszeczkę energii, troszeczkę stresu, troszeczkę podbijanie emocji, troszeczkę takich kwestii. No właśnie, patrzymy na S&P 500. Przejdźmy na D1. Co widzimy na D1, tak? Sprzedaż, jacyś kupujący, co wiedziałem, że jak tutaj nie wyjdzie stąd ten kupujący mocno, to ja nie wchodzę w rynek, bo chciałem sobie nakupować małych kontraktów. Pół i pół. Czaję się, tak? Tutaj bym sobie kupił połówkę, a później jakby wyszedł przez ten szczyt, to bym znowu kupił połówkę. Co by się stało? Za 7 dni roboczych bym pokazał Tobie, jak zarobiłem 15, 22 tysiące dolarów. No może nie małą połówką, sorry, małą połówką troszeczkę mniej. Ale jak to by był jeden lot i jeden lot, to za 7-10 dni roboczych bym pokazał Tobie taki wynik. I nie wykluczone, że jeszcze to zrobimy. Ale na ten moment, znaczy zrobimy, po prostu nie dzisiaj, tylko za 2, 4, 6 dni roboczych. Na ten moment, co to za pattern? To jest pattern numer 1. Najczęściej powtarzający się pattern na rynku. Boom. Po nim tu mamy akurat fundamentalne wsparcie, więc znowu, jak ktoś by powiedział, że się kierujemy tylko analizą techniczną i że to będzie spadało, ale może jest to prawda, może nie jest prawda, no to miałby rację. Bo indeks jest bardzo fundamentalny i wszyscy czają się właśnie na to budowanie pozycji, tak jak ja Ci powiedziałem, że sobie podkupić, a nie sprzedać. I tu jest ważne wsparcie opór, więc albo go wybije i pociągnie w dół, albo go wybije i go odwróci. I to są najpiękniejsze momenty do handlu, tak? Tylko musisz wiedzieć, czym się różni inwestor od spekulanta, jak być inwestorem, jak być spekulantem, albo jak być jednym i drugim w tym samym momencie. Why not? Dlaczego nie? Także to jest dyskusja, jak połączyć analizę techniczną w analizę fundamentalną, przestać się kłócić pomiędzy jednym i drugim, jak naszym sukcesem są pieniądze na koncie i jedno drugie nie powinno się wykluczać, tylko łączyć. Tu jeszcze w ramach analizy fundamentalnych jest trading na danych, czyli dane. Ktoś mógłby powiedzieć analiza fundamentalna, tak? Analiza fundamentalna jest generalna, czyli jakie spółki mają zyski na ten kwartał. To jest analiza fundamentalna generalna moim zdaniem, taki, gdzie analizujemy dane z miesięcy, tygodni, a jest trading na danych, gdzie wychodzą dane dzisiaj stopy procentowej. To nie jest jakaś analiza fundamentalna z 6 miesięcy analizy fundamentalnej, tylko to dzisiaj wyszło o 16 dane, to jest trading na danych, stopy procentowe wynoszą, nie wiem, 1,25 albo 1% albo 0 i to jest bardzo ważna informacja na rynku, ale z dzisiaj, także jest to osobna moim zdaniem działka trading na dane. Oprócz tego jeszcze jest wolumen na niektórych instrumentach, czyli w ogóle coś innego, co tylko w oparciu o to można by i któryś z tych raz, dwa, trzy tradować.
Oprócz tego jest inwestowanie, czyli kupujesz i trzymasz, kup i trzymaj, albo sprzedaj i trzymaj, jak to jest zjazd jakiegoś instrumentu na tygodnie, lata, ale z reguły jest to kup i trzymaj. I jest spekulacja, czyli próbujesz być mądrzejszy niż inni inwestorzy, albo po prostu inaczej rzecz ujmując, podążasz za nimi, tak jak tutaj, tak jak w tych momentach, które Wam pokazałem. I dlaczego ktoś miałby się decydować na jeden z tych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rodzajów handlu? Dlaczego? Przecież to cwany mechanik powinien wiedzieć, jak naprawić i koło, i zawieszenie, i odkręcić fotel kierowcy, a nie dobry mechanik powinien wiedzieć to wszystko, tak? Ale ile ludzi jest na świecie, którzy to wszystko wiedzą? Czy przechodzili proces 15, 20, 25 lat trade'ów na akcjach, na futures, na forex? Coś pominąłem? Krypto to są inne giełdy, tak? Kryptowalutowe. Na raz, dwa, trzy, czterech w ogóle różnych giełdach i czterech grupach instrumentu. Cztery grupy instrumentu, tak? Gdzie tu jest akcje dotyczą bardziej inwestowania, futures to jest analiza techniczna, analiza fundamentalna, akcja też analiza fundamentalna jak najbardziej. Forex to jest bardziej analiza techniczna, analiza fundamentalna, trading na danych, tak? Kryptowaluty to wszystko, tak? No forex też można by powiedzieć, oczywiście każdy z tych instrumentów można by powiedzieć, że to wszystko, tak? Że jest wszystkiego tutaj używamy z tych sześć typów tradingu. Naucz się chociażby jednego z nich, ale dobrze, my będziemy omawiali wszystkie 6 typów tradingu na trade'ach w praktyce. Także to było na tyle na dzisiaj. Pokazuję Tobie, w jaki sposób rynek pokazuje możliwości. Chciałem nagrać 5-minutowe wideo, zajęło to pół godziny, śmieję się 15 minut. Znowu, będąc na naszym kursie, możesz umówić się jeszcze na rozmowę kwalifikacyjną i już zamykamy rozmowy mentoringowe. To jest tylko rozmowa mentoringowa, czyli powiem Tobie wszystko o kursie, jak dołączyć do kursu 3-miesięcznego na żywo, w jaki sposób nauczyć się tradować w oparciu o to, co przed chwilą wszystko pokazywałem, czyli analizę techniczną, fundamentalną, trading na danych, wolumen, spekulacje, inwestycje. Część z tych rzeczy nakłada się na siebie, czy wręcz jest jakimś powieleniem, jak ktoś rozumie, w jaki sposób powtarzają się rzeczy na wykresach, tak? Także dziękuję serdecznie. Trzymaj się. Wiśniewski Michał z tej strony. Dołącz do rozmowy mentoringowej. Ja do Ciebie oddzwonię, porozmawiamy 1 na 1. Kurs jest droższy niż 197 zł. Jeżeli ktoś tego nie szczaił teraz, to mówię o tym głośno. To jest tylko zwrotny depozyt. Także ten depozyt Tobie oddamy. Albo przystąpisz do kursu lub nie.
Polecam serdecznie, mnóstwo wiedzy, mnóstwo wiedzy w praktyce, 200 nagrań na wideo z przykładami transakcji, które przed chwilą pokazywałem, między innymi na złocie, na S&P 500, na Bitcoinie, na eurodolarze, na ropie. Gdzieś tu jest ropa jeszcze. Ropa się schowała. Z tyłu tu jest ropa, tak? O, tu powinna być ropa. Pozdrawiam serdecznie. Słyszymy się podczas rozmowy. O ile wpłacisz tutaj depozyt, umówisz się, dowiesz się, na czym polega taki pełny kurs tradingu, tak? Jak się traduje w domach tradingowych, jak się traduje w domu, jak się traduje na florze w banku. Skąd można się o tym dowiedzieć? Najlepiej z praktyki, robiąc to wszystko, tak jak ja na przestrzeni lat, ale niekoniecznie. Można się dowiedzieć o tym też z książek, ale seksu czy jeżdżenia autem z książek nikt się jeszcze nie nauczył. Przynajmniej nie dobrze, skutecznie, tak? Także tak samo jest z tradingiem. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że to będzie jakiś odrobina inspiracji dla Ciebie. Do usłyszenia, trzymaj się, na razie, Wiśniewski Michał z tej strony, cześć.